Panowie, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby mm, ustalić kwestię Wigilii. Mm, I tak prosto z serca mm, proponuję, żeby rozpocząć ją o szesnastej.
Niestety nie mogę się na to zgodzić. Proponuję o siedemnastej.
Dlaczego?
<laughs> Polki i Polacy stoją w korkach o szesnastej, za które jest pan zresztą odpowiedzialny. Zatem siedemnasta.
Hmm? Czy mam poparcie reszty, żeby odrzucić ten pomysł?
Nie.
Nie! Dobrze, dobrze. Mm, chciałbym natomiast, żeby na stole była ryba w galarecie.
Nie mogę się na to zgodzić. Dlatego wetuję ten pomysł.
Dlaczego?
Galareta dodaje kaloryczności, a nie po to Polki i Polacy trenują, żeby potem zaprzepaścić ten trening pańską rybą w galarecie. Nie ma na to mojej zgody, po prostu nie ma.
Czy mam poparcie?
No nie. Nie.